Dzisiaj chciałabym Państwu przedstawić ciekawe pomysły na świeczniki. Moim pierwszym pomysłem na świecznik jest, to jest tak naprawdę zwykły kieliszek na wino, który jest odwrócony. Na górze posadziłam na niego kulistą świeczkę w kolorze złotym, a wewnątrz kieliszka umieściłam żywą różę. Myślę, że jeśli Państwa goście znajdą taki ciekawy świecznik przed sobą, na pewno im się to bardzo spodoba. Drugim pomysłem to są świeczniki, które wykorzystane są na świece pływające. Tutaj w tym świeczniku umieściłam świeczkę pływającą, która myślę będzie też piękny nastrojowy klimat tworzyła Państwa przyjęciu, a dodatkowo jeszcze ten świecznik ozdobiłam złotą, biało-złotą wstążką i piękną rozetą dekoracyjną na przodzie. Trzecim moim pomysłem to jest zwykły biały świecznik, taki jak ten, ale może to być każdy świecznik na prostą, długą świecę. W tym świeczniku umieściłam białą świecę, ale krawędź pomiędzy świecznikiem a białą świecą udekorowałam girlandą perełkową, którą kilkakrotnie owinęłam wokół świecy. Taki element myślę, że pięknie przełamuje całą tę aranżację i pięknie prezentuje się na stole, zwłaszcza w przypadku przyjęć organizowanych w domu, na przykład jakichś przyjęć komunijnych, czy na przykład przyjęć weselnych w lokalu. Świecznik w takim kształcie może być wykorzystany na świece pływające, tak jak tutaj, ale równie dobrze może być wykorzystany jako tradycyjny świecznik na świecę. Ja tutaj wykorzystałam świece kuliste w kolorze złotym. Świecznik ten występuje w wielu wysokościach. Od najniższych po najwyższe można tworzyć grupy tych świeczników, wówczas bardzo ciekawie będą prezentowały się na stole.